X Julian, dzisiaj będziemy grać w ten, w e, Geometry Dash. No, no, bo, bo, bo Julek gra se w symy. W symy, tak, w symy. Mus, musicie się sami domyśleć, bo nie można tak mówić na odcinkach. Więc postaramy się to przejść. Mam nadzieję, że do stówy dojdziemy. Józek też, Józek też twierdzi, że do stówy dojdę, a ja mówię, że nie.
Nie, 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 nie. Nie twierdzę tak.
To ty jesteś sam nie.
Nie twierdzę tak.
Sram. Tu, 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 tu.
Ja tak nie twierdzę. Ani trochę.
Tu, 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 tu.
No weź przestań.
Stop. Włączę. Nie, bo ja się boję czasami. Włączę sobie to. Słuchajcie muzy. No, jak coś to... Jak przejdę teraz na sto procent, a przejdę, bo jestem mądry taki.
No bardzo. Jesteś taki mądry, że masakra.
Kurde. Pazdan.
Coś ci laguje. Idę po kilo.
Tak laguje, że aż normalnie abstrahuję.
Się psuje, się psuje.
Nieprawda, abstrahuję. Nie kłam. Nie kłam tutaj.
E, pozdrawiam.
<laughs> Nie, nie, nie kłam widzów.
Mm. Jeżeli to oglądasz.
A kto to jest ten abstrahuj?
Kanał.
Tak?
No.
Aha, myślałem, że to taki dżin w Pokemonach.
Pozdro Pokemony.
<laughs> Pozdro Pokemony. No. Co to było? Co to było? Ej, tu są dwie gwiazdki. Już wiem, gdzie jest druga. Już wiem, jak ją zdobyć, jak coś. siedemnaście razy zginąłem w tym głupim poziomie. No! To jest pełna wersja.
Ogólnie na moim kanale nie ja będę nagrywać y, Geometry Dash, tylko Jasiek.
Yes! No kurde!
Bo ja jestem słaba.
Kolor now, nowy dostałem, ale cały czas dedam. Aż normalnie wywalę sobie. No i to denerwuje. Wow! Wow, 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 wow. O! No kurde! Że się tak wysłowię. O kurde! Że zjem kurde wodę. Wodę z kibla.
Mogę pograć na moim tym.
No jasne.
Jej.
Tylko zapisz.
No to pasuje.
Jezus. Panie Józku.
Józek, u, kolor dostałam, oho, ho.
Jej! Nie dostałaś, tylko ja dostałem. Dobra, jak obiecałem, gdzie to było Thunder, coś tam. O, to było Elektronaxy, coś tam. To, to, to jest fajne.
Mm. Ale to dynamit.
Ty, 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 ty.
Da, da, da. Da, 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 da. Kurde.
<laughs>
Nie cierpię tego momentu. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. A, no nie cierpię. To są zawsze te głupie kolce, których nie umiem przejść. Tam na dole. Bo się nagle pojawiają z dupy, tak za przeproszeniem. Tu, tu, tu. Prąd, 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 prąd.
Ja ci powiem, kiedy nie masz skakać.
Ta, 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 ta.
Nie skacz!
Tutaj są poczwórne kolce. Tu, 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 tu.
Wow, to jest Ameryka.
Albo dzisiaj, wiecie co? Y, sorry, że tak cały czas zmieniam zdanie, ale wiecie co? Dzisiaj może przejdziemy mój poziom, sam go robiłem. To ten? Nie. To? Tak. Sam go robiłem, jest trochę trudny.
Widzę, że przechodzisz swój poziom.
Kurde. No, słychać. Tu, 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 tu. Kurde. Bo w tym poziomie o to chodzi, że to jest szybkie, to jest po pierwsze, a tylko tutaj każdy chce kliknąć, ale nie można kliknąć. Dopiero w jednym specjalnym momencie. Ja. Gwiazdka. I gwiazdka, i gwiazdka, i gwiazdka. I pizgam.
Błąd, błąd.
Nawet swojego własnego poziomu nie umiem przejść. Jak mi się nie uda go dzisiaj przejść, to wam pokażę, jak ten... Jak on wygląda ogólnie. Tu, tu. U. To jest smutne. Kur! To wyobraźcie sobie, że już byłem na końcu, patrzcie. sto procent? No dobra, to ja sobie przejdę to na tym, żebyście mogli chociaż zobaczyć, jak to przejść. Szybko.
Analiza. Analiza poziomu.
No, analiza, kurde. Ale te gwiazdki malutkie. Tu, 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 tu.
No nie.
Sorry, że każdy chyba tej muzyki nie cierpi w Geometry Dash. To jest najgorsza muzyka, która może być. Tu, tu, tu.
Nie no, mi się tam podoba.
No nie aż... No. Nie jest łatwe.
Tu, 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 tu. Oho. Już sześć minut. Tak. Dobra, lecimy dalej. To jest najgorsze. Ua!
J J.
Wy... Ja chyba coś źle zrobiłem, poczekajcie. Ja, ja chyba coś źle zrobiłem. Tutaj chyba po... A, tu są dwa. No, to tutaj powinienem postawić jeszcze przyspieszenie od tu. Chyba, tak. Save and play. Tu, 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 tu. No, teraz wam to przejdę. Tu, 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 tu. Tu, pu, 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 pu. Uwielbiam tą muzykę. Kto, lu kto lubi tą muzykę, łapka w górę. Zobaczmy, ile, ile z nas jest. Kto jest z Polski, łapka w górę. Zobaczmy, ile nas jest. Tu, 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 tu. Ło. Ach. Przepraszam, ja to robię tak. Bo chcę wam pokazać, jak szybko to przejść i dobrze. Kiedyś wam pokażę, jak tam zbudować poziom i kiedyś wam jeszcze pokażę, jak zainstalować yy, Geometry Dash pełną wersję za darmo. Dobijcie, do, dobijcie dwadzieścia łapek w górę i, no, no, i, no, i, le, no i lecimy z tym.
Na moim kanale.
Ja pokażę wam, jak zainstalować Geometry Dash.
Lecimy z koksem.
Tak. No to lecimy. Teraz szybkość.
Pamiętaj, że możesz tylko piętnaście.
Wiem, osiem dopiero trwa. Jak tam u ciebie te twoje simy?
Dobrze, dobrze.
Klas. Nie cierpię. Nie cierpię. Wygrałem. To jest strip complete normalnie.
To tylko włoski. Jak jak ona ładnie wygląda. Po prostu pięknie.
A to była bateria.
Ach!
A co to jest? Map Pax.
Jak patrzysz, jak podoba ci się? Patrz, Jasiek, Jasiek, patrz.
Solo Quick Global.
Jasiek, patrz, popatrz.
Com.
Zastopuj na chwilę filmiki i...
Jesteśmy po chwili. Yy, tak, podoba mi się. No i lecimy z tym poziomem. On jest trochę trudny.
Ty się dziwisz?
Czekajcie, jak, ja, co ja tu w tym poziomie robiłem? W tym chyba poziomie o, o to chodziło, żeby Za Chiny nie dotknąć, nie klikać za Chiny. Prawie w niektórych miejscach, oczywiście. Tak. Tego poziomu jeszcze nie skończyłem. Jeszcze wybieram ten drugi. Ten jest fajny. Tutaj trzeba... W... Tutaj prawie, że nic na początku się nie robi. Ja. I koniec. Tak. Czekaj, ja będę wam zrobię poziom. Czekać. Albo... Idziemy? To jest ten poziom, ten trudny. O, to jest najtrudniejszy poziom, uważajcie. To jest pierwszy i najtrudniejszy. Czy, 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 czy. No i tutaj już w pierwszym nawet momencie można zniszczyć, zgadnąć. Ty, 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 ty. Przepraszam, muzyka mi się nie podoba, tak. Więc sobie zmienimy.
Elektrodynamik.
A da, nie ma.
Jest.
Nie.
No jest, to jest elektrodynamik.
Tak?
No.
Pokaż.
To było napisane elektrodynamik.
A no przecież. <laughs> Idealnie do muzyki. Ty, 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 ty. Kurde! Tutaj się tak robi, że... No. Ty, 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 ty. No, klikam, no! Co ty to ma być? Ty, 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 ty. No, klikam! Co to ma być? Poczekać, ja to przejdę na tym. Przepraszam. A jak chcecie usłyszeć całą muzykę z tego, tego, to ja wam za chwilę pokażę. Ja to przechodziłem. Da się. Da się to przejść. Widzieliście? O, i tak. Ale nie tak. O. Dyk, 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 dyk. Piorun. Dy, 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 dy. Dy, dy, dy.
No, więc teraz ja robię cięcia, a wy posłuchacie sobie całą muzykę z Electrodynamix. Dobra, jesteśmy po krótkiej chwili, już zaczynamy. Słuchajcie. No. Możecie, nie wiem jak się wysyła mapę, ale da, chyba da się. No i możecie mi wysłać, no, tam mapę. A tu da się jakoś odblokować. Czekajcie, chcę coś wiedzieć. Tak, dab. Dab. Co to jest? Games. O, nowy kolor. Ile? No kurde. O, i czerwony. I patrzcie, patrzcie, ile mam kolorów. No patrzcie, ile mamy ich. Czekaj, weźmiemy to. Albo nie to. Cofnij to. I to chyba. Albo to. No, to jest ładne. No. To ja się z wami żegnam. Na razie, pa.